Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Dzisiaj odcinek z cyklu treningowego, czyli na temat treningu sobie porozmawiamy, a chciałbym dotknąć kwestii stosunku. Tak, stosunku w treningu kulturystycznym. Mam tutaj na myśli stosunek fatygi pewnego rodzaju, zaraz wytłumaczę, o co chodzi, do benefitów, jakie możemy przez tą fatygę osiągnąć. I o co w tym wszystkim chodzi, to za chwilę. Zapraszam! Mam na myśli stosunek fatygi wejścia w pozycję danego ćwiczenia i tutaj będzie przykładem wiosłowanie w opadzie, czyli fatyga związana w, do wejścia w pozycję w wiosłowaniu w opadzie w stosunku do benefitów, a głównym benefitem w kulturystyce będzie właśnie ta hipertrofia, która pomaga nam, która jest kluczem do właśnie nadbudowy masy mięśniowej, do rozbudowania własnej sylwetki. I teraz tłumaczę, o co chodzi. Każde ćwiczenie, jakie wykonujemy podczas treningu kulturystycznego, treningu siłowego, polega właśnie na tym, że musisz zająć odpowiednią pozycję, no i wykonać to ćwiczenie. I potem wyjść z tej pozycji. I dla przykładu, powiedzmy w przysiadzie trzeba wejść pod sztangę, podnieść tę sztangę, dwa kroki w tył, pozycja, ustawienie przepony i schodzimy w dół, tak? Czyli mamy to wejście w pozycję. I po, potem po wykonaniu po, liczby powtórzeń odkładamy sztangę. Też to się wiąże właśnie z tym technicznym odłożeniem sztangi, żeby to wszystko ładnie poszło. I to jest przysiad ze sztangą, to jest jedno z takich właśnie trudniejszych technicznie ćwiczeń, żeby wszystko przebiegało właśnie tak książkowo. Dlatego tak naprawdę można się przysiadu uczyć długo i długo i to jest dobre, bo wtedy stajemy się coraz lepsi, lepsi właśnie w tym ćwiczeniu. Natomiast wracając do ćwiczenia wiosłowania w opadzie. Chodzi o fatygę wejścia w pozycję. I teraz zobaczcie, dlaczego o tym mówię. Ponieważ nasz organizm, kiedy przystępuje do danego ćwiczenia, posiada pewną, powiedzmy, pulę energii w sobie.
Ja się trochę uśmiecham, bo chcę wam powiedzieć o A T P, ale pomyślałem, że nie będę mówił o A T P w taki sposób trudniejszy, tylko chcę to uprościć. Więc chodzi o A T P. A T P jest to taki uniwersalny nośnik energii w całym naszym organizmie, tak? Jak teraz na przykład jak mówię, to używam A T P. Moje mięśnie tutaj, e, do mówienia, struny głosowe, to wszystko używa A T P. Jeżeli chciałbym, jak gestykuluję wam, używam A T P. Jak chciałbym wstać, używam A T P. A T P, y, potrzebne jest do wszystkiego, co robisz. A T P. I na nasze potrzeby, to ja tak sobie nazwę, że A T P to są takie małe paczuszki energii, z których organizm korzysta na bieżąco, w czasie rzeczywistym. I chodzi o to, że jak robisz ćwiczenie i robisz ostatnie powtórzenia, to dlatego też one są powta-, po ostatnie, bo wykorzystuje się A T P. I żeby A T P się odnowiło, ono się szybko odnawia. No, no może nie tak bardzo szybko, ale po prostu robisz tą pauzę między seriami. I w tej pauzie między seriami odnawia się A T P, przez co możesz podejść do, nowe, do nowej serii powtórzeń. O to mi chodzi. Więc mamy pewien zasób, ja będę mówił energii, tych paczuszek energii, A T P. I przystępujemy do ćwiczenia. I teraz zobaczcie, w tym przykładzie, kiedy ja chcę zrobić wiosłowanie sztangą w opadzie, to ja muszę tę sztangę chwycić, podnieść ze stojaków, zrobić dwa kroki w tył, przyjąć pozycję w opadzie, tak, na, na, napiąć wszystkie te mięśnie, tylną taśmę, zła-, starać się złamać sztangę, czyli pozycja, tak, napiąć plecy i dopiero mogę zacząć robić powtórzenia. Czyli zobaczcie, te wszystkie kroki do momentu, kiedy ja mogę zacząć robić powtórzenia w opadzie wiosłowania sztangą, to zanim do tego dojdzie, ja już patrzcie, ile wykorzystałem energii tego A T P, tak? Czyli ja już wchodzę w same powtórzenia czyste z uszczuploną pulą A T P. I co to znaczy? To znaczy to, że ja zrobię mm, mniej powtórzeń. Bo gdybym y, tej fatygi nie miał, fatygi wejścia w pozycję, ja bym nie wykorzystał tego A T P, to ja miałbym więcej energii na same powtórzenia. Czyli miałbym więcej energii, żeby wykorzystywać, żeby zwiększać poziom hipertrofii. Rozumiecie? Czyli jest ten stosunek wejścia w pozycję, czyli wykorzystania tej energii A T P, ale jest, i to, i to jest jakby jedna sprawa, i druga, korzyści, jakie mogę uzyskać z hipertrofii.
I jeżeli na przykład w, w tym ćwiczeniu korzyści hipertroficzne y, są duże w wiosłowaniu sztangą, to, to do zaakceptowania jest wejście w pozycję. Czyli ja akceptuję to, że mam uszczuplone pokłady A T P, żeby wejść w pozycję i wykonuję ćwiczenie, bo benefity z hipertrofii będą większe, będą przewyższać tę fatygę wejścia w pozycję. I w tym ćwiczeniu to mi się opłaca. Czyli opłaca mi się e, wydatkować tę energię, żeby zrobić ten opad ze sztangą. Opłaca mi się to zrobić, żeby wykonać te powtórzenia hipertroficzne w opadzie właśnie yy, wiosłowania ze sztangą, tak? Ale nie wszystkie ćwiczenia tak mają, o to chodzi. I dajmy sobie kolejny przykład, gdzie ten stosunek nie występuje. Weźmy sobie po, yy, ćwiczenie O H P. Ja myślę, że nawet wśród was są osoby, które wykonują O H P. Ja na siłowni widzę, że osoby wykonują O H P. I jedno trzeba zaznaczyć. Ja tutaj mówię z perspektywy trenera kulturystyki. Ja mówię od strony hipertrofii. Mi zależy na rozbudowie masy mięśniowej, kształtowaniu sylwetki. Od tej strony, ja nie mówię od, od strony trójboju, crossfitu, innego sportu, jakiejś, jakiejś atletyki. Nie. Ja mówię od strony kulturystyki. O H P. I zobaczcie, w O H P trzeba ściągnąć ciężar, trzeba we-, odejść ze sztangą do tyłu, trzeba trzymać cały czas ustabilizowaną sylwetkę. Ta fatyga jest podczas całej serii, nie tylko przy wejściu w pozycję, bo kiedy wykonuję powtórzenia, cały czas muszę stabilizować sylwetkę. Cały czas pokłady A T P mi się zużywają nie na dany mięsień, w tym przypadku przód barków, tylko A T P mi się wykorzystuje w całym organizmie do utrzymania pozycji. Rozumiecie? Więc stosunek wejścia w pozycję i utrzymania pozycji w przypadku O H P to jest ten poziom, powiedzmy liczbowo, nie wiem, cztery, a benefity z hipertrofii będzie jeden. A dlaczego jeden? Bo, y, przód barku jest bardzo małą grupą mięśniową, więc mi się nie opłaca, y, robić O H P od strony hipertroficznej. W ogóle mi się nie opłaca, bo ten stosunek jest zbyt duży fatygi do małego poziomu hipertrofii, bo ćwiczę tylko mały przedni akton barku. I teraz co w takiej sytuacji zrobić? W tej sytuacji lepiej, już, już lepiej sprawdzi się wyciskanie hantli siedząc. Bo ja muszę hantle oczywiście sobie zdjąć ze stojaków, położyć na kolanach, potem odbić i wejść w pozycję, tak? Ale mimo wszystko ja podczas robienia serii poszczególnych powtórzeń nie muszę bardzo mocno pracować nad stabilnością koru, ponieważ sobie siedzę. Więc mi to A T P się nie zużywa. A jeszcze lepszym rozwiązaniem w tym przypadku byłoby skorzystanie z maszyny wyciskania właśnie na barki. Bo wtedy ja tylko tak wchodzę w maszynę, łapię uchwyty i, wyci- i już samo wyciskanie, to na to zużywam A T P. Więc tutaj najlepszym wyjściem od strony hipertrofii będzie zrobienie wyciskań na przedni akton barku na maszynie. Więc tutaj chcę przez to pokazać, że to, co ja widzę na siłowni, to, co wy widzicie na TikToku, na Instagramie, na innych mediach społecznościowych, że chłopaki, ale szczególnie dziewczyny w tym celują, że robią najróżniejsze wygibasy, zanim wejdą w pozycję. Bo dziewczyny, nie wiem, ja widziałem, że montują sobie wyciąg na wysokości oczu i do tego wyciągu nogę przywiązują do tego, do uprzęży, żeby zrobić jakieś kickbacki z tej pozycji. W międzyczasie dwa razy się przewróci, zanim już wstanie, ona jest zmęczona. No to właśnie to o to chodzi, że to ta fatyga jest bezzasadna. W sensie ta fatyga sprawia, że to ćwiczenie nie ma sensu od strony hipertrofii. Bo co z tego, że ty się zmęczysz, jak ty wejdziesz w pozycję, jak ty nie dasz rady dobrze zrobić tego, tej serii, tych powtórzeń, a one są kluczowe. Więc to jest jakby też apel, żeby upraszczać trening, żeby trening był prosty, żeby wejście w pozycję nie było wydatkiem zbyt dużej ilości energii. Bo tą energię musimy, powinniśmy w kulturystyce trzymać na powtórzenia. Oczywiście to nie znaczy, że mamy trenować na maszynach, na wyciągach. Nie, ponieważ e, ćwiczeniem niezastępowalnym jest martwy ciąg. Nie zastąpisz martwego ciągu. Ćwiczeniem niezastępowalnym od takiej ogólnorozwojowej masy mięśniowej będzie przysiad, król ćwiczeń. I te ćwiczenia trzeba mieć w planie. To samo, co wspomniałem, wiosłowanie sztangą w opadzie. Ono ma, to ćwiczenie ma wyższy stopień hipertrofii, benefitów związanych z hipertrofią, powiedzmy na cztery, w stosunku do fatygi, powiedzmy na dwa. Więc mi się opłaca robić wiosłowanie w opadzie, mi się opłaca robić martwe ciągi, mi się opłaca robić przysiad, ale mi się nie opłaca robić O H P. Nie? Ale zamiast O H P ja sobie pójdę na maszynę i wycisnę na przód barku na maszynie, gdzie ta fatyga będzie minimalna, a całe A T P, energię całą skupię na przodzie barku.
W związku z czym do chłopaków i do dziewczyn upraszczajmy swój trening, trzymajmy się podstaw. I jeżeli masz w swoim treningu jakieś ćwiczenie, że ty wchodząc w pozycję to już <laughs> jesteś w połowie zmęczony, to zastanów się, czy to ćwiczenie warto robić, albo, albo czy nie lepiej je zamienić na takie ćwiczenie, na takie samo nawet, w sensie, które sprawi mniej tej fatygi. Bo y, są ćwiczenia, które można zrobić na kilka sposobów. To samo ćwiczenie na ten sam obszar mięśniowy, tylko właśnie będzie różne, różny wydatek energetyczny związany z fatygą wejścia w pozycję. Rozumiecie? Więc chodzi o to, żeby jak najmniejszym kosztem, ja nie mówię, żeby się na treningu nie męczyć, męczyć, ale męczyć na powtórzeniach, a nie męczyć na wejściu w pozycję. O, to chyba będzie najlepsze, jakie, takie najkrótsze powiedzenie. Chodzi o to właśnie, żeby się nie męczyć przy wejściu w pozycję, a się męczyć przy powtórzeniach i męczyć się naprawdę mocno, bo mocny trening warunkuje dobre wykorzystanie kalorii i dobrą nadbudowę masy mięśniowej. O, i to jest dobre <laughs> zakończenie dzisiejszego odcinka. Myślę, że coś rozjaśniłem. Zastanówcie się nad tym, nad tą kwestią. Zobaczcie, jak u was w planach treningowych to wygląda. Zobaczcie, jak wasi, wasi koledzy ćwiczą. Czy to właśnie nie jest tak, że wchodzisz w pozycję i już masz dość. <laughs> Zapraszam na moje media społecznościowe, zapraszam na stronę w w w kropka osiągalna sylwetka kropka e u. Rafał Ron. Niech moc będzie z wami!